Postawiony. Więc postanowiliśmy po prostu skrócić to i użyliśmy do tego kolanek. No cóż, ale te kolanka skracały ten dźwięk o pół tonu, więc znów zaczął się problem. Trzeba było znów skracać i mierzyć rury, tak żeby wyszedł odpowiedni dźwięk do odpowiedniego dźwięku, na którym nam zależało. Wyszedł nam dosyć niezły, mało fałszujący rurofon. Chciałabym też jeszcze powiedzieć o tym, że w tym roku również zbudowaliśmy wiatrak i armatę, która bombarduje ziemniakami. Pałeczkę przekazałem moim kolegom.
My jesteśmy starszą grupą <clears throat> CKM-u. Ja opowiem Wam o wiatraku siłowym, który uczestniczył w nieustającym konkursie, jednak nie zajął pierwszego miejsca, ani trzeciego, ani drugiego. Jeszcze nie. Jest zbudowany z obudowy ze sklejki drewnianej, łopatek oraz łożyska. Tutaj macie przedstawione zdjęcia z produkcji tego wiatraka, obróbki materiału, wycinania aluminiowych łopatek, sklejania ich. Kolejnym wynalazkiem jest armata, o której opowie już mój kolega.
I armata ta działa na zasadzie kontrolowanego spalania gazu w tej oto komorze i wzrost ciśnienia skutkuje wystrzałem czegokolwiek, co znajduje się w lufie. Na razie jeszcze nie dokonaliśmy odpowiednich testów, ale zamierzamy przeprowadzić je całkiem niedawno na naszym dziedzińcu.
Na placu. Zapraszamy Was na sesję w plenerze. To chyba jest godzina 15:30, gdzie zaprezentujemy wystrzał z owej armaty.
O ile ktoś to odkręci, tak?
O ile ktoś to odkręci, tak. Z tego, co słyszałem, mała Wiktoria jeszcze chciała coś powiedzieć na koniec.
Rok temu w przedszkolu, do którego chodziłam, zaprezentowałam lampę plazmową. Jeżeli ktoś by chciał ją zobaczyć, to zapraszam po obiedzie.
No kochani, po takiej